Mamo, tak myślałam.
Tak?
Czy mogłabym zrobić urodziny w domu? Byłam grzeczna i oszczędzałam. Uzbierałam 300 złotych.
<laughs> Oczywiście. My dołożymy drugie tyle. Leć planować.
Dobra, planujemy. Na pewno potrzebna będzie sukienka i balony, talerzyki, piniata, no i tort. Mamo, jedziemy na zakupy!
Wszystkiego najlepszego, kochanie. Jestem z ciebie taka dumna.